No jedno z najbardziej fascynujących miejsc. W tym momencie znajdujemy się na strychu Zamku Królewskiego na Wawelu, a konkretnie nad skrzydłem wschodnim. Pod nami znajduje się sala poselska.
To, co budzi zdziwienie, to to, że wydaje się, że ten dach wcale nie jest taki stary, na jaki wygląda z samego dołu.
Tak, bo jest przykładem, wyjątkowym przykładem zabytku techniki de facto i zarazem świadectwem konserwacji zamku z początku XX wieku. W XX wieku tak naprawdę wymieniono całe poszycie oraz całą konstrukcję. Wybrano stworzenie konstrukcji dachowej, więźby dachowej metalowej, wykonanej ze stali i mamy do czynienia tak naprawdę z jednym z najbardziej fascynujących przykładów zabytków techniki. Ta konstrukcja, jej rozpiętość, sposób montażu może przypominać paradoksalnie wielkie hale dworcowe z początku XX wieku, które się pojawiają w tych wielkich dworcach, jakby na przykład we Wrocławiu czy w Dreźnie. Widzimy pewnego rodzaju interwencję, czy też podbudowę, żeby stworzyć odpowiedniej jakości ten dach. Ten dach się zmieniał w ciągu stulecia, on nie jest do końca ten, który był przed rokiem 1900, który możecie na przykład zobaczyć na zdjęciach. Również trzeba pamiętać, że dachówka, która pokrywa dach, jest dachówką, która była wymieniana w ciągu ostatnich dekad. Po odzyskaniu Zamku Królewskiego na Wawelu, po wykupieniu go z rąk wojska austriackiego, przystąpiono do bardzo gruntownych prac konserwatorskich i między innymi wymiana więźby dachowej, stworzenie czy próba rekonstrukcji tego, co było wcześniej, było jednym z głównych celów restauracji rezydencji królewskiej. Na dzień dzisiejszy jest to jedyna niepowtarzalna okazja. Myślimy, ale bardzo ostrożnie o specjalnych pokazach. Dla powszechnego ruchu turystycznego nie jest w żaden sposób dostosowany, dlatego tak naprawdę mamy do czynienia z ekskluzywnym, krótkim zwiedzaniem ograniczonej liczby osób.